Z nami Marcin Rekowski. W pierwszej połowie ubiegłego roku najbardziej zapracowany polski pięściarz, który potem zniknął. Czemu?
No nie wiem czemu. Co mam ci powiedzieć? Nie mieli, no może i polityka, no nie mieli dla mnie walk, no niestety.
Polityka?
Też może był taki okres, w którym po prostu nie mogłem walczyć i dlatego taka przerwa, ale już wiem, że na pewno 18 kwietnia będzie walka, jeszcze nie jest znany rywal, ale wiem, że na pewno będę walczył może jeszcze 6 marca, a to też nie jest pewne.
W grudniu pojawiły się takie informacje, że być może będziesz boksował o tytuł mistrza Unii Europejskiej z Erkanem Teperem. I ta walka nie doszła do skutku z jakichś przyczyn zdrowotnych, nie dogadaliście się finansowo, o co tam chodziło?
Chodziło, no wiadomo, jak nie wiadomo o co chodzi, to też chodzi o pieniądze, ale też nie tylko, no nie wyszło, co mam będę wiele mówił.
Jakie najbliższe plany są, bo szykują się ciekawe sparingi.
W niedzielę wyjeżdżam do Tysona Fury na sparingi, 2,5 tygodnia i to jest taki, no taki mój start w tym roku mocniejszy już.
W ostatnim czasie w ogóle trenowałeś? Cały czas pozostawałeś na sali? Co się działo z tobą podczas tej przerwy?
Znaczy ja cały czas trenuję, to jest tak jak trenuję, to jak praca, tak, także to jest moja praca, także to cały czas jestem w treningu, no ale trening to nie wszystko. Mówię, teraz jadę na te sparingi, no bo też mi dużo dadzą doświadczenia i w ogóle obycia, tak. No przez to też wejdę w ten rok już z takim dobrym przygotowaniem.
Tyson Fury teraz będzie walczył z Christianem Hammerem, którego dobrze znasz, bo też sporo rund chyba z nim przesparowałeś.
Dokładnie.
Jak przewidujesz przebieg tego pojedynku? No bo znasz Hammera, Fury'ego doskonale teraz poznasz jeszcze, więc być może będziesz miał coś więcej do powiedzenia później, ale tak na teraz jak ci się wydaje, jak ta walka powinna przebiegać?
Znaczy nie wiem jak powinna, nie wiem też, no, nie wiem też jak będzie, no zobaczymy, na pewno będzie to ciężka walka. Obydwoje zawodnicy, no silni, tak, Tyson Fury troszkę wyższy. No zobaczymy, ja nie chcę typować, ani nie chcę mówić w jedną, ani w drugą stronę.
A te sparingi z Tysonem Furym to będą dla ciebie takim testem, żebyś sam siebie generalnie sprawdził, jak daleko możesz zajść w tym boksie zawodowym, no bo Tyson Fury to jest ścisła czołówka, nie ma co ukrywać.
No dokładnie też, bardzo, bardzo się cieszę, że zaprosili mnie do siebie na obóz. Wyciągnąłem dużo doświadczenia z tego też na pewno. No i jest fajnie, że mnie zauważyli i że chcą, żebym tam w ogóle jechał, czyli No powinno być dobrze.
Ale będziesz na tych sparingach udawał Krystiana Hammera, czy po prostu będziesz chciał jak najwięcej dla siebie wyciągnąć?
Udawał, ja będę normalnie boksował, bo to jest styl europejski, wiadomo, na pewno też jego obóz na pewno też wiedział, że ja też często jeździłem do Krystiana Hammera sparować. Też na pewno to wzięli na wzgląd, no i postanowili, żebym do nich przyjechał. Poza tym miałem już wcześniej przyjechać już przed walką z Chisorą. No ale wtedy też jakoś nie było mi po drodze, a teraz już jak najbardziej tak.
Czy wiemy, czy po tej długiej przerwie będziesz miał jakieś walki na przetarcie, czy generalnie wracasz na ten poziom, na którym skończyłeś, czyli dosyć wysoki?
Znaczy 18 kwietnia jeszcze nie znam zawodnika, ale myślę, że jak na przetarcie to będzie walka 6 marca, może w Niemczech, ale też jeszcze nie jestem pewny.
Jakieś plany na ten rok konkretne się rysują, czy jak na razie po prostu chcesz wrócić?
Na razie chcę wrócić, a na pewno one same się narysują, jak znam życie, także tylko czekać i zobaczyć, co przyniesie przyszłość.